Benzodiazepiny z alkoholem. Lorafen, czyli benzodiazepiny i alko. Powiedz proszę coś o tym. Alkohol działa depresyjnie na ośrodkowy układ nerwowy, a benzodiazepiny tak samo. Razem samobójstwo rozłożone na miesiące albo lata. Jakbyś podpisał pakt z siłą, która powoli i metodycznie wyłącza twoje ciało i mózg. Na początku jest euforia, spokój i ulga, jakby ktoś wyjął ci z głowy ten cały hałas oraz niepokój. A potem? Potem zaczynasz tonąć. Twój mózg przestaje regulować emocje, masz osłabione reakcje, odczuwasz w zasadzie już później tylko apatię i jakieś niekontrolowane wybuchy gniewu. Twoje życie emocjonalne zmienia się w szarą breję bez konturów, a relacje rodzinne, praca oraz marzenia rozpuszczają się w tym pustkowiu. Twoje ciało jest, ale świadomość jest jakby za szybą. Masz zamglony wzrok, nie pamiętasz rozmów z wczoraj, nie poznajesz siebie w lustrze, a w kolejnej fazie tego nałogu twój organizm mówi dość. Wątroba się poddaje, serce traci rytm, a ośrodkowy układ oddechowy się wyłącza. I tego się nie da tak po prostu nagle odstawić, ponieważ można przy tym umrzeć. Padaczka alkoholowa, delirium, zaburzenia rytmu serca, śpiączka, a w konsekwencji śmierć. Pogody ducha.